Witaj, z tej strony Radosław Salak z bloga moneygrabbing. Wiele osób mnie się pytało, jak robić szkolenia online i dzisiaj chciałbym zaprezentować, jak to ja robię, jak to u mnie wygląda, ponieważ tych sposobów jest bardzo dużo i pokrótce chciałbym pokazać, jak to wygląda od mojej strony. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że moje jest najlepsze, czy coś tego typu, nic z tych rzeczy. Chodzi o to, że chcę zaprezentować, jak od strony technicznej to u mnie wygląda i z jakich narzędzi korzystam. Być może zainspiruje Cię do tego, jeżeli chcesz zrobić jakieś własne szkolenia online. I tak jak tu widzisz teraz, jest po prostu zrobiona strona lądowania, w miarę przygotowana. Na chwilę obecną jeszcze nie można kupować szkoleń, dopiero jest to w trakcie tworzenia i nawet nie jest odświeżona. Spróbuję zrobić kontrol R, odświeżyć cache, bo już jest poprawiona wersja, ale jeszcze wyświetla się, tak, jeszcze wyświetla się stara wersja, ale tak jak widzisz, na chwilę obecną jest tutaj tylko formularz do zapisu. I osoby, które tutaj się wpiszą, oczywiście można też dać tu jakiegoś linka, albo po prostu płatność nawet, ale osoby, które się zapiszą, przejdą do mojej listy mailingowej, którą mam na mailerlite kropka com. Tutaj posiadam zwykły pakiet, najtańszy, tak jak tu widzimy, darmowy jest od zera. Ja mam ten do tysiąca osób, ale jeszcze według starych zasad, bo korzystam ze starej wersji MailerLite, bo to już jest nowa wersja. Ale ona jest powoli wycofywana i posiadam do tysiąca kontaktów. I w tym systemie można tworzyć tak zwane grupy odbiorców. Jest to bardzo fajne i oraz zautomatyzować maile. I tak właśnie ja to zrobiłem. W tym systemie, gdzie jest ta moja strona, tak? Jak ktoś wypełni te dane, to po prostu te dane są przesyłane do tego serwisu. I osoba, która oczywiście potwierdzi zapis, dostaje maile ode mnie. Tak o, tam kilka informacji, na początku jakieś tam e, witaj, halo, halo, jak się masz, tak standardowy e-mail i oczywiście idzie to potem cała różna wysyłka związana właśnie z kursem, że na przykład jestem w trakcie tworzenia kursu i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tutaj tego pokazywać, nie chcę się logować na swoje konto. I to jest, tak działa. I teraz pytanie tak, gdzie ja stworzyłem tą stronę lądowania? Tak, to widzisz, tą stronę lądowania zrobiłem tutaj. W landingi, landing. Ja otworzę stronę, żeby pokazać, bo to już jest ten serwis, jak to wygląda od środka, a tak to wygląda.
Jest to polski serwis do tworzenia stron Polish, o, wejdźmy na polski, do tworzenia stron lądowania, takich prostych stron. Bardzo fajny. Ceny się zaczynają tam, jak widzieliśmy, chyba od dwudziestu pięciu złotych miesięcznie. Każdy może sobie kupić to, co tam potrzebuje. Ja ten serwis wykupiłem bardzo, bardzo dawno temu, dobrych parę lat z niego korzystam i po prostu bardzo łatwo tworzy się landingi. Nie? Tutaj o to chodzi. Jak wejdę na przykład edytuj, zobaczcie, po prostu na zasadzie przesuwania. Być może są nawet lepsze, gorsze tam serwisy, nie wiem, nie, nie wchodzę to, ale po prostu ja się już do tego przyzwyczaiłem i z niego korzystam, wiem, jak po prostu skonfigurować i tak dalej, bo nie ukrywam, żeby móc korzystać z jakichś serwisów, no trzeba poświęcić trochę czasu. Yy, I na chwilę obecną to jest tak. I ta strona lądowania, widzicie, mam przypisany adres Salak Consulting, mam po prostu przypisaną domenę. I moja domena działa na serwisie, yy, o, ten, ta strona lądowania, co jest tutaj, oto, działa na serwisie WordPress pod Salak Consulting. Jest to bardzo, bardzo łatwo i tutaj zobaczcie, jak wejdziemy sobie do WordPressa, instaluje się wtyczkę landingi, jeśli to dobrze wymawiam. I mam tutaj różne strony lądowania. One są po, po prostu podpięte. Wystarczy tutaj yy, zobaczyć, jakie są dostępne strony lądowania i wystarczy, że zaimportuję jednym przyciskiem i jest już zrobione. Ba- bardzo łatwe, proste w obsłudze, więc tutaj nie ma jakiejś wielkiej filozofii. Oczywiście system landingi tworzy też własne strony, tak jak tutaj widzimy landpage myślnik preview kropka com, nie? Ale można przypisać własną stronę. Bardzo fajne to jest. Ja jeszcze dodatkowo skróciłem sobie ten adres, żeby nie było tam takiego długiego adresu i korzystam z serwisu, tak jak tu widzisz, do skracania yy, linków. Możesz użyć jaki chcesz, ja akurat mam ten, yy, to się nazywa yy, j j u r kropka com i on jest chyba płatny. Ja z niego już bardzo długo korzystam. Tak, tu widzimy miesięczna opłata sześćdziesiąt dziewięć. To jest chyba jakaś tam, no ja już to bardzo, o tutaj jest dwadzieścia, od dwudziestu trzech siedem, zależy po prostu jaki się tam pakiet wybierze, to są różne cenniki. Ja mam, kiedyś to kupiłem dawno temu po specjalnej cenie i to ma dużo możliwości, przede wszystkim śledzenie. Zobacz, jaki jest adres tutaj, j kropka my przez zapis. Taki jest normalnie adres mojej strony, nie? I on otwiera stronę i tutaj mogę dodawać na przykład, że jak ktoś wejdzie, mogę zobaczyć tutaj, może pobrać sobie moją na przykład listę pobrań, taka notka, mogę to zmienić, jak ktoś naciska chce pobrać i tu zostaje prze-, przerzucony do kolejnego landing page'a.
O, mieli, mieli, nie może otworzyć z jakiegoś powodu. A to pewnie moja przeglądarka. Lista kontrolna dla landlorda i tutaj stworzyłem też inny landing page, gdzie można pobrać listę kontrolną, czyli tak lead magnet, nie? To jest podstawa, jeżeli chodzi o marketingu, musi być jakiś lead magnet i ja po prostu stworzyłem listę kontrolną. Dzięki w ten sposób po prostu zbieram zapisy i jak wrócę do tego serwisu, tutaj tworzę różne, tu są moje usługi, serwisy, chyba tak, i lista, wchodzę w listę, tu mam różne linki skrócone i tu po prostu mogę jakieś konwersje robić, remarketing i tak dalej. Ja tu, ja tu nie korzystam z jakichś tam zaawansowanych funkcji, tylko bardziej z Q R code, czy po prostu czy do tego. No i widzę, jak, jak, jak idą mi tutaj odwiedziny. Tutaj widzę, że trzydzieści osób mi weszło, zapis, o, to jest dokładnie to, jak zostać landlordem. sto siedemdziesiąt siedem, z czego sto szesnaście jest unikatowych, nie? I ja widzę mniej więcej, jak to tam wygląda. Mówię, nawet, nawet nie wgłębiałem się, te bardziej już te zaawansowane i tak dalej, bo nawet nie mam czasu, nie traktuję tego jakoś tak fest, tak, nie wiem, profesjonalnie, nie? To jest tak bardziej w formie projektu jakiegoś. Stworzyłem sobie, że na ten rok zaplanowałem projekt, czyli szkolenie online, jak zostać landlordem, nie? Ze strategią. I tak, tak jak tu widzimy, jak ktoś mi się zapisze, jak już będzie wszystko gotowe, to będzie link po prostu do oferty. A ja korzystam, moje wszystkie szkolenia są na platformie Hex Platform, która też kupiłem już dawno, dawno temu. Oczywiście jak wszystko, wszędzie trzeba płacić, tutaj widzimy dziewiętnaście funtów miesięcznie. I tutaj są moje szkolenia na tej platformie. Ja to mam platformę załadowaną pod własnym, gdzie tu mam, o tutaj, własną domeną, właśnie pod domeną Salak Consulting, szkolenia kropka salak consulting. No i tu na chwilę obecną mam raptem cztery tam szkolenia, czy trzy szkolenia i, i konsultacje. Praktycznie nic obecnie takiego nie sprzedaję. I docelowo jak już będzie szkolenie do, y, gotowe, gdzie to jest, to jest to, jak to po prostu usunę i zostanie tylko ym, tak zwany dołącz do szkolenia i, i po prostu ludziom się otworzy jakieś szkolenie. Dla przykładu pokażę na przykład, jak to wygląda już działające i to będzie tak, jak już szkolenie już będzie gotowe. U, y, coś mi tutaj nie działa. Y, nie znam adresu. Może gdzieś tu znajdę. Niestety nie wiem, bo miałem jeszcze jeden fajny. Chciałem po prostu pokazać, ale mi nie działo. Może inaczej. O, jo, kropka i nie zapis, a webinar. Zobaczymy, czy tak zadziała. Też niestety nie zadziała, szkoda. To bym pokazał, jak to chodzi. Ale ja ogólnie po prostu, jak już to wrócę do tego, to będzie gotowe szkolenie, to usunę, wstawię zapis, linka wstawię zwykłego, jakiś, jakiś button, przycisk i ten przycisk przekieruję na platformę tą, która działa na na mojej domenie Salak Consulting i będzie tak to wyglądać, nie? Już będzie zapewne otwarty koszyk. O, w takiej formie. No bo jakbym, nie wiem, zaczął sprzedawać szkolenia i ktoś by dostał na początku takie coś, no to raczej by nie kupił. Jakby dostał nawet takie coś, no to też niewiele to, to mówi, nie? To jest pokazane. Ale jak ktoś wejdzie na takiego, na taką stronę, no to już, już dużo lepiej to wygląda. I to ja tworzę w ten sposób, bo mi tak po prostu wygodnie, tak się nauczyłem. Nie mówię, że to jest najlepsza metoda, jest bar, ale po prostu ja z tego korzystam. Równie dobrze można tworzyć stronę lądowania w serwisie MailerLite. On tutaj też ma takie web builder i tu też można stworzyć strony lądowania i nie trzeba się bawić tak jak ja w tej chwili jadę okrężnie, jadę przez serwis landingi. O, ten tu pousuwam, że tu tworzę stronę lądowania, potem muszę to sparować z, z mailingiem i tak dalej. Można od razu tworzyć wszystko właśnie w MailerLite, ale ja po prostu nie lubię MailerLite, dlatego że oni mają bardzo mało tych szablonów, a jak pokażę landingi, oni tu mają templates, mają ponad czterysta różnych szablonów i oni naprawdę mają ładne te szablony i można je dostosować do własnych potrzeb, czy nawet można łączyć ze sobą szablony. Dlatego ja lubię ten serwis, nie? Zresztą tak jak widać, szablon bardzo ładnie się prezentuje. A żeby wszystko działało to na mojej yy, domenie, po prostu mam podpięte to pod WordPressa. Jest specjalna wtyczka, więc tak jak widzicie, korzystam z różnych serwisów i de facto jadę tak dookoła okrężną wersją, a można korzystać z jakichś gotowych serwisów. No jest tego w bród, nie wiem, szkolenia online, oprogramowanie, oprogramowanie. Możecie wpisać, nie wiem, w Google oprogramowanie do szkoleń online czy coś tego typu i zobaczycie, że tego jest pełno. Może źle, może nie tak, ale mm, już nie pamiętam tych systemów. Yy, oprogramowanie do tworzenia kursów online. Ciekawe, kto tutaj się wyskoczy. Zobaczcie, mam tutaj parę. Najlepsze platformy do kursów online. O i, i możecie sobie wybrać, że to, co ja robię, to mówię tak troszeczkę okrężnie to robię. Więc y, oferta jest dosyć spora. Je, je od koloru do wyboru. Tych systemów jest pełno. Nie mówię, że to, co ja robię, jest nawet dobre. Ja już po prostu się tak przyzwyczaiłem. Robię to od długiego czasu i też trzeba patrzeć kosztowo, nie? Ja nie robię tego zawodowo. Można o, nawet robić szkolenia na Udemy, nie? Po co się bawić tak, jak ja robię, że wszystko jest na mojej platformie. Można po prostu stworzyć tutaj i po prostu Nie trzeba się bawić, nie? Jest tutaj też nauczaj na Udemy. Można otworzyć konto i nawet można, kto wie, czy to nawet nie byłoby lepsze rozwiązanie, też warto by się nad tym zastanowić. No. Tylko po prostu ja przez to, że tworzę to na własnej platformie, na własnej domenie, to praktycznie jestem właścicielem tego wszystkiego i ja narzucam, nie wiem, strategię marketingową, strategię cenową i tak dalej, nie? I ja uważam, że to jest korzyść tego. A jak ty skorzystasz, to od ciebie zależy, nie? Mm, więc, więc jeżeli chcesz zostać landlordem, to zapraszam, zostaw swojego maila na końcu i jak wszystko będzie gotowe, to ci wyślę maila. A jeżeli chcesz robić własne szkolenia online, to jeżeli nic nie wiesz na ten temat, dosłownie nic, to ja bym proponował ci zacząć od szkoleń, jak robić szkolenia, bo uważam, że ogrom wiedzy jest przeogromny, nie tyle co pod względem marketingowym i jak to robić, ale jak to, nie wiem, wybrać odpowiednią platformę, jak się zdecydujesz, tak jak to widzisz u mnie, no jest, korzystam z różnych serwisów i trzeba się nauczyć obsługi każdego serwisu. Nawet ja nie umiem wszystkiego idealnie, nawet nie wykorzystuję połowy możliwości w MailerLite czy do targetowania marketingu, tutaj nawet tych tego nie robię i nawet jak korzystam z tych, z landing page, nie, to tak samo tutaj nie korzystam ze wszystkich możliwości, jakie oferuję, no, bo można robić testy A B, ja po prostu jak raz stworzę, tak zostawię i, i tyle, nie? A jest tu naprawdę dużo możliwości, choćby tagowanie Google'a, jakieś kampanie reklamowe i tak dalej. Można dopasowywać do odbiorców, że jak ktoś wejdzie drugi raz, to może nawet być inna strona wyświetlana. No jest naprawdę dużo możliwości, ja po prostu korzystam wszystko na minimum, nie? No i też mam minimalne <laughs> rezultaty, no niestety, no coś za coś, nie? Ale mówię, to taka bardziej w formie taka zabawy, bo jakby podejść do tego profesjonalnie, to na pewno przydałoby się to zrobić trochę lepiej. I na końcu jeszcze warto tu dodać, o, no jak ktoś kupuje, to musi założyć sobie konto, nie, do przyjmowania płatności. No ja korzystam z, ze Stripe, Stripe, nie wiem jak to nawet wymienić. Bardzo fajny, łatwa integracja, no i przede wszystkim nie ma zbyt wysokich opłat. Stripe, Stripe. Piszę w Google, tak, to jest to. Mają dobre płatności. Tutaj byś musiał sobie też założyć jakieś tam konto i po prostu przyjmować płatności. I tak, i tak samo jeszcze korzystam z PayPala, ale nie lubię PayPala, bo jest bardzo drogi, yy, ponad trzy procent, więc jak ktoś kupuje jakiś kurs czy cokolwiek, no to ja płacę ogromne prowizje na PayPala, i, ale trzymam, bo on zawsze działa w Stripe. Yy, niekiedy są jakieś tam problemy, że nie chcę karty wczytać czy coś tego typu, więc też pamiętaj, że musisz założyć jakiś system do obsługi płatności, więc no jest tego sporo, jak widzisz. Oczywiście można jeszcze dużo, dużo więcej rzeczy, jakieś grafiki, oczywiście robię w Canvie, korzystam z WordPressa, więc <laughs> jest tego dużo i fajnie, jak te wszystkie systemy mogłyby działać. I tak jak mówię, korzystam z MailerLite nie bez powodu, ponieważ MailerLite mam zintegrowany z moim WordPressem, z systemem do budowania właśnie stron lądowania i działa, nie? Jakbym chciał skorzystać z jakiegoś innego serwisu, to już może być problem, nie? Bym musiał robić to przez tak zwane, yy, yy, przez Zapier, zap, zapyt bym musiał tworzyć, o, przez ten system bym musiał tworzyć, żeby jeszcze bardziej to utrudniło pracę, no. A, a nawet być może bym musiał wykupić jakiś tam abonament w Zapier, nie? I to koszta by tylko wzrosły, nie? Więc, więc trzeba naprawdę dużo przemyśleć, z jakich korzystać z systemów, szablonów, yy, potem się tego nauczyć, potem ze sobą to wszystko zintegrować. No a gdzie jeszcze, yy, nie wiem, marketing, stworzenie tego wszystkiego i tak dalej, nie? Więc może niekiedy warto nie bawić się w to wszystko, tak widzicie, to tutaj tyle tych systemów i tak dalej, jak otwieram to okna, tylko po prostu może skupić się na jakiejś dedykowanej platformie. Ja powiem, że na przykład ta platforma, yy, gdzie tutaj mam te kursy, oni mają, mogę tu robić yy, strony lądowania, wysłać maile, ale wszystko jest to takie, no nie za bardzo, słabe to jest po prostu. Jest to dołączone do platformy szkoleniowej, ale no jak dla mnie to spełnia tylko minimalne, nie? Nie, nie, nie ma jak, nie porównuje się do, nie wiem, do systemu mailingowego MailerLite, nie porównuje się do stron lądowania w landingi, nie? I dlatego korzystam, ponieważ te serwisy są bardzo dobre i fajnie się z nich korzysta, nie? A ta platforma szkoleniowa na przykład, no ma słaby ten mailing, nie? No nie podoba mi się, nie? Te user experience, możliwości i tak dalej, nie? Być może są takie platformy, które to wszystko ze sobą fajnie integrują i fajnie działają, więc polecam poszukać, bo mamy rok, dwa, jak to nagrywam, dwa tysiące dwudziesty czwarty, może już coś, coś fajnego. Moja wiedza jest z roku mniej więcej dwa tysiące, czyli jakieś cztery lata do tyłu, nie? Dlatego korzystam z różnych serwisów, z różnych rozwiązań, nie? A może już jest jakiś fajny serwis, więc zachęcam do sprawdzenia. Więc tak kończąc już, jak widzicie, stworzenie samego kursu to nie tylko kurs, stronę lądowania, gdzie ja to mam, o już gdzieś tutaj, o nie wiem, stronę lądowania plus same szkolenia, to do tego dochodzi cała otoczka ta techniczna, nie? No, trzeba gdzieś to postawić, gdzieś to uruchomić, nie? Jakoś to ze sobą wszystko powiązać i tak dalej, więc jest dużo, dużo zabawy, nie? Dlatego już jak się robi to samemu i tak dalej, to naprawdę dużo czasu trzeba na to, czasu, no i też wiedzy, nie?
Więc jeżeli chcesz zacząć, to mówię, poszukaj jakiegoś szkolenia o robieniu kursów, to naprawdę sobie ułatwi życie, bo są ludzie, którzy w tym siedzą na co dzień, więc znają wszystkie rozwiązania, najnowsze rozwiązania, więc, więc zachęcam. Więc dziękuję z tej strony. Jeżeli też takie Wam, nie wiem, takie newsy takie techniczne Wam się podobają odnośnie tego, jak coś tutaj robię, między innymi właśnie jak powstają szkolenia online i tego typu rzeczy, inne, może jakieś inne, jakieś takie ciekawostki, dajcie znać w komentarzach, więc postaram się od czasu do czasu coś, coś takie off-topicowe rzeczy nagrywać. Więc dziękuję ze swojej strony i widzimy się w następnym nagraniu. Hej!